Hejo! Ostatni film z serii 1,80 m mierzy bardzo przypadł Wam do gustu. Mierzyłam wtedy 11 par spodni z Zary w poszukiwaniu tych idealnych na wysoką dziewczynę. Poprosiliście mnie w komentarzach, abym teraz poszukała idealnej sukienki. Nie trzeba mnie dwa razy prosić, oczywiście to zrobiłam i wybrałam 18 sukienek z Reserved ze strony online. 18 sukienek może wydawać się lekką przesadą, ale jak mam być szczera, to Reserved teraz na stronie online ma mnóstwo pięknych sukienek i hamowałam się w tych wyborach, bo chciałam po prostu mieć je wszystkie w koszyku. Starałam się sięgać po takie, po które nie sięgnęłabym na co dzień. Na co dzień raczej noszę sukienki przede wszystkim marki Laurella, czyli wiskozowe sukienki mocno podkreślone w talii, rozkloszowane nad kolana, ewentualnie do połowy uda, tak maksymalnie. A tutaj naprawdę są przeróżne długości, od mini przez midi po maxi, są ramionczka, są rękawy, są długie rękawy, są wzory, są gładkie kolory, jaskrawe, bardziej stonowane, jest po prostu wszystko, różne materiały, ale przy założeniu, że te materiały mają być dobre. Czyli nie sięgam po poliester, po akryl, nie sięgam po syntetyczne materiały, mogą być naturalne, mogą być sztuczne, typu bawełna, wiskoza, len, ale nie sięgam po plastik. Dlaczego nie sięgam po plastik? Otóż dlatego, że robi się coraz cieplej, a ja nie mam zamiaru czuć się, jakbym miała na sobie torebkę foliową, ponieważ tak właśnie czuję się we wszelkich poliestrowych rzeczach, po prostu jakbym miała na sobie foliówkę. Dlatego już od wielu lat unikam takich materiałów, staram się sięgać po te jak najbardziej przewiewne, oddychające i cieszę się, że marki coraz częściej do tego dążą, żeby właśnie unikać tych sztucznych materiałów, syntetycznych, a jednak sięgać po te oddychające, idealne na lato. Tak samo jak pod poprzednim filmem, czekam na Wasze komentarze, w której sukience wyglądałam najlepiej, w której najgorzej i którą powinnam sobie zostawić. Naprawdę na Was liczę, ponieważ mam tutaj nie lada wyzwanie i waham się pomiędzy kilkoma. Czy faktycznie mam je wziąć, czy jednak lepiej je oddać. Mam na sobie sukienkę numer 1 w 100% z wiskozy w rozmiarze S, z takim zwierzęcym printem beżowo-czarnym. Bardzo mi się podoba i już mnie w sobie rozkochała. Ma bardzo ładny, taki głębszy dekolt, ale ja nie noszę staników typu push-up. Generalnie nie przepadam za takimi bardziej usztywnionymi stanikami. Wolę koronkowe, miękkie, bardziej topy. Więc u mnie ten dekolt nie rzuca się mocno w oczy, jest taki raczej schludny, elegancki i akceptowalny. <laughs> Talia jest też ładnie zaznaczona takim szerszym pasem. Mimo że talia jest tutaj delikatnie luźnawa, to uważam, że to jest taki luz akceptowalny, który będzie w porządku właśnie na lato. Jest cała zapinana na guziki, ale żeby ją założyć, wystarczy odpiąć tylko dwa lub trzy tutaj na górze.
Ma takie delikatne, powiedzmy tutaj bufki, ściągnięcia na rękawach, rękawki są takie dłuższe, no i oczywiście elegancka długość midi. Bardzo mi się podoba i myślę, że ją sobie zostawię. Tak wygląda z boku, a tak wygląda z tyłu. Z tego co patrzyłam, to materiał dzięki temu, że jest taki grubszy i bardziej chropowaty, nie jest też prześwitujący, więc raczej bielizna nie powinna być widoczna. W skład sukienki numer 2 wchodzą wiskoza oraz len, czyli mieszanka materiałów idealnych na lato, dobrze oddychających i przewiewnych. Materiał jest super w dotyku, jeśli się gniecie, to i tak to dobrze wygląda właśnie dzięki temu, że jest tu dodatek lnu. Po prostu, mimo że jest pognieciona, będzie i tak wyglądać elegancko. Kolor taki delikatnie oliwkowy, ale jeśli chodzi o krój, to nie jest to totalnie mój styl, ponieważ ja nie lubię takich ramion. Teraz mam je założone na ramiona jakby, ale kiedy ściągnę, to i tak dobrze się w tym nie czuję. Czuję się taka trochę poszerzona, taka większa i przez to właśnie, że jestem wysoka, mam ten 1,80 m, to przez to, że coś mnie poszerza na ramionach, czuję się wtedy jak taka baba. Nie wiem, czy rozumiecie, pewnie wysokie dziewczyny będą rozumieć to moje skojarzenie i to uczucie właśnie kiedy coś Was tak poszerza, powiększa, że czujecie się takie wielkie, większe, a nie wyższe od innych. W każdym razie, jeśli chodzi o rękawy, to też są niestety za krótkie, czy to jeśli mam spuszczone te rękawy pod ramiona, czy to na ramiona, więc dla wyższych osób, które chcą mieć jednak długie rękawy, odpada, ale generalnie jeśli na przykład lubicie właśnie takie kroje hiszpanki, to się chyba nazywa, z tymi opuszczonymi ramionami, to bardzo, bardzo, bardzo polecam Wam tę sukienkę na lato, ponieważ materiał naprawdę jest przecudny. Jeśli chodzi o długość, to jest w porządku, no ale niestety te ramiona i te rękawy <laughs> za krótkie odpadają. Sukienka numer 3 jest w 100% z bawełny, z takiej sztywnej i trochę szeleszczącej. Nie wiem, czy by mi to nie przeszkadzało jakby na co dzień, gdybym tak właśnie szeleściła wśród ludzi. Ale w każdym razie jest to przepiękna, intensywna zieleń, nie taka jakaś szarawa czy ziemista, tylko właśnie taka bardzo soczysta. Powiem Wam szczerze, że wzięłam tę sukienkę tak dla fanu, żeby zobaczyć, jak będę w niej wyglądać, ale chyba mi się podoba <laughs> i nie wiem, czy jej w sumie po prostu nie zostawić. Tak naprawdę, kiedy zobaczyłam ją, wyciągając ją z pudełka, to pomyślałam, o matko, będę wyglądać w tym jak klaun. Ale nie wiem, no chyba ładnie to wygląda, szczególnie z tymi moimi rudymi włosami. Talia jest w całkiem dobrym miejscu, no powiedzmy mogłaby być takie pół centymetra niżej, ale tak czy siak jest ok. Talia jest na gumce, więc tutaj niezależnie od tego, czy macie mniejszą czy większą talię, to wszystko powinno być w porządku. Długość jest ok, po prostu jest to długość mini, ale i tak mniej więcej do połowy uda, więc nie jest to nic gorszącego, powiedzmy. Rękawki są do łokci, delikatnie za łokcie i Nie, to nie jest gumka. Tutaj nie ma gumki, tylko to już jest takie mocniej zaszyte. Podoba mi się to. Gdybym była jakąś gwiazdą i gdybym wychodziła na scenę, <laughs> to bym właśnie zostawiła sobie tę sukienkę, żeby tak mieć na jakiś mój występ, na jakiś koncert czy coś w tym stylu. Nie wiem. Dajcie znać, co myślicie koniecznie. Czy mam ją sobie zostawić, czy powinnam, czy lepiej oddać, bo wyglądam faktycznie jak clown? Mnie się podoba. <laughs> Będę jeszcze nad nią myśleć i zobaczymy, czy ją sobie zostawię. Sukienka numer 4 to ponownie 100% bawełna, ale jak mam być szczera, kiedy wyciągnęłam ją z pudełka, pomyślałam sobie, czy tu jest dodatek poliestru, ponieważ ona w dotyku nie jest przyjemna zbytnio. Właśnie jest jakby w dotyku delikatnie sztuczna, ale kiedy patrzyłam po metce, to faktycznie jest to 100% bawełna. Kolory są super, ja bardzo lubię takie właśnie klimaty jasnego fioletu, żółtego właśnie i te printy zwierzęce, to jest super mój styl. Bufki są super, znaczenie talii jest też super, ale niestety długość jest kiepska, ponieważ ten szew nad falbanką kończy mi się w połowie pupy, a domyślam się, że powinno być trochę niestety niżej, bo przez to, że kończy mi się właśnie tak wcześnie, to mam taką pupę odstającą mocno z tą falbanką, no i domyślam się, że kiedy bym się gdzieś tam schylała, czy na przykład by podwiał wiatr, no to już bym miała po prostu cały tyłek na wierzchu. Tę sukienkę zwracam, szczególnie właśnie za ten materiał niezbyt przyjemny w dotyku. Sukienka numer 5 to ponownie 100% bawełna. Wydaje mi się, że jest to satyna bawełniana, ponieważ ten materiał jest po prostu bardzo śliski. Jak widzicie, mam ciemną <laughs> bieliznę pod spodem. No i tutaj, jeśli chodzi o białą sukienkę, to jestem w stanie się generalnie zmusić, żeby jakąś jasną bieliznę założyć, więc to mi aż tak mocno nie przeszkadza. Materiał jest taki całkiem właśnie sztywnawy, też grubszy, to nie jest jakaś taka cienizna i słabej jakości materiał na pewno. Ale nie czuję się w tym dobrze. <laughs> Widzę, że po prostu mnie to mocno poszerza i te takie bufki, i to, że nie mogę sobie dobrze zaznaczyć talii, ponieważ talia, przede wszystkim zaznaczenie talii jest zbyt wysoko, plus generalnie mamy tutaj ściągnięcie na wstążkę, możemy to mocniej ścisnąć, ale nie jestem w stanie ścisnąć to aż tak mocno, żeby to było dopasowane. I też uważam, że to nie jest taki styl sukienki, która wymagałaby tego dopasowania w talii, więc postanowiłam ją właśnie zostawić tak związaną luźniej. Długość jest bardzo ładna, wykonanie jest moim zdaniem bardzo dobre, tylko po prostu to nie jest mój styl. Kojarzy mi się ta sukienka trochę z Kelly Family. <laughs> Jeśli Wam się podobają takie klimaty, to oczywiście, jeśli chodzi o jakość, jak najbardziej polecam, ale ja będę zwracać, ponieważ to nie jest mój styl.
Sukienka numer 6 to tak naprawdę taki długi t-shirt, oczywiście 100% bawełna i to taka grubsza. To jest taki t-shirt gruby, powiedziałabym, że taki wręcz zimowy. Jak często są takie bluzki na długi rękaw, grubsze na zimę, no to właśnie to jest ten typ materiału, na pewno nie taki cieniutki bawełniany t-shircik. Chciałam zobaczyć, jak będę w tym wyglądać, ale chyba niezbyt dobrze się czuję. Czułabym się po prostu w tym jak w piżamie, mimo że na innych osobach takie t-shirty właśnie długie jako sukienka mi się podobają. Tak na mnie to chyba niezbyt dobrze wygląda, przynajmniej po prostu ja się w tym zbytnio nie odnajduję. Jeśli chodzi o odcień różu, to też on chyba nie jest zbytnio mój. Ja generalnie bardzo lubię się w różu, ale ten konkretny odcień do mnie po prostu nie przemawia. Tak to się prezentuje z boku, po prostu jak długi t-shirt. Jeśli szukacie czegoś takiego, to na pewno jest to porządny materiał gruby, który mogłabym polecić, ale ponownie ja zwracam, bo <laughs> nie, nie, nie. <laughs> Sukienka numer 7 to 100% lyocell. Mamy tutaj piękny odcień butelkowej zieleni, który jest absolutnie boski, ale sam model, sam kształt sukienki mi się nie podoba, ponieważ szew, od którego zaczyna się falbana, jest idealnie w miejscu moich bioder. Przez co, kiedy ten materiał leży mi na biodrach, a nie mam zaznaczonej talii, to robi się ze mnie taki trójkąt, czyli tutaj jestem trochę mniejsza, a tutaj biodra są mocno poszerzane. Po prostu to nie jest mój krój sukienki, to nie jest mój styl. Jeśli Wam się podoba, to w kwestii materiału jak najbardziej polecam, czuć, że jest dobrej jakości, jak tak naprawdę większość sukienek do tej pory, oprócz tej fioletowo-żółtej, która była trochę kiepska w dotyku. W każdym razie ze mną ona nie zostanie, ponieważ będę ją odsyłać. Sukienka numer 8 to 100% bawełna. Od razu powiem, że absolutnie uwielbiam ten dekolt. Jest przepiękny. Bardzo podoba mi się to, że ramiona są na gumeczce. One nie są raczej po to, żeby je spuszczać, przynajmniej tak mi się wydaje, bo to o wiele gorzej wygląda. Ale właśnie kiedy są nałożone tutaj, to tworzy się naprawdę piękny kształt, który cudownie podkreśla właśnie ten dekolt. To, co mi się nie podoba, to to, co zaczyna dziać się w okolicach talii, ponieważ czegoś mi tutaj brakuje. Nie mówię, że miałabym mieć jakoś super mocno zaznaczoną tę talię, ale jednak jakiś taki szew, który wskazywałby po prostu, że to jest talia, byłby w porządku. Po prostu czegoś takiego, co by mi tutaj zbierało ten materiał, brakuje i gdyby coś takiego było, no to na pewno bym tę sukienkę zostawiła, a tak bez tego jednak jestem trochę zdeformowana i ta talia jest mocno Poszerzona. Długość chyba jest w porządku, akceptowalna. Sam materiał też jest taki sztywnawy, grubszy, porządny. Bardzo mi się ona podoba, ale przez ten brak talii niestety nie będę jej zostawiać. Gdybym miała ją komuś podpowiedzieć, to może dla osób, które nie mają wyraźnie zaznaczonej tej talii i nie chcą jej mieć, kiedy właśnie jesteście delikatnie szersi w tym punkcie, to może faktycznie powinno być tutaj nieco lepiej. Bo naprawdę jest absolutnie przepiękna i ten dekolt po prostu mnie kupuje, no ale talia niestety nie. Sukienka numer 9 ponownie jest w klimacie dłuższego t-shirtu, tym razem jednak nie mam tutaj rękawków. To nie jest taka bluzka na krótki rękaw, tylko właśnie taki bezrękawnik, ale jednak z podusiami w ramionach. I tutaj chciałam połączyć dwa w jednym, czyli po pierwsze chęć właśnie sprawdzenia się w takim dłuższym t-shircie, a po drugie chęć zobaczenia, jak wyglądam w tych bluzkach z podusiami, no bo widziałam je w różnych sklepach, w różnych sieciówkach, ale jakoś tak głupio mi było je wziąć do przymierzalni, no i chyba słusznie, bo chyba niezbyt dobrze w tym wyglądam, przynajmniej mnie się to za bardzo nie podoba. Może jeszcze od boku całkiem fajnie się to prezentuje, ale z przodu mocno to poszerza, no i jestem taką jedną wielką bryłą. Ewentualnie może, jeśli jesteście figurą typu jabłko, kiedy macie właśnie przepiękne nogi i trochę więcej ciałka właśnie w brzuchu i chcecie właśnie coś takiego, co nie będzie podkreślać mocno talii, to może coś takiego nada fajnego charakterowi tej figurze i właśnie pazura ramionom, ale no u mnie niestety. Coś czuję, że zbyt dużo sobie sukienek tutaj nie zostawię dzisiaj. Póki co tak stuprocentowo spodobała mi się chyba tylko ta pierwsza, no ale jeszcze mam ich trochę do mierzenia, więc lecę dalej. Sukienka numer 10 ma absolutnie przepiękny kolor. Chyba wydaje mi się, że znalazłam kolor idealny dla mnie. Czuję się w nim jak Anastazja z bajki, księżniczka Anastazja, po prostu cudo. Niestety sukienka jest dla mnie zbyt duża. Wydaje mi się, że XS byłaby dla mnie lepsza, bo nie tylko po prostu leżałaby tutaj lepiej w talii, ale też po prostu lepiej by leżała. Tutaj czuję, że mam sporo miejsca, w ramionach też jest jakaś taka luźna i sięga mi za ramiona. I myślę, że zdecyduję się na XS, żeby ją faktycznie kupić. To jest chyba wiskoza. Tak, potwierdzam, to jest 100% wiskoza, więc idealna na lato. Więc chyba faktycznie poszukam po prostu rozmiaru XS i zobaczę może, czy jeszcze są jakieś inne wzory i kolory. Jest absolutnie piękna, naprawdę. Tylko szkoda, że za duża.
Sukienka numer 11 ponownie kupuje mnie przede wszystkim ze względu na kolor, który myślę, że bardzo mi pasuje, plus pasuje też do tych rudych włosów. To jest 100% bawełna, nie ma tutaj podkreślenia talii, jest raczej takie odcięcie właśnie pod biustem, które później idzie w stronę pleców, ale tak czy siak, mimo że jakby nie jest jakaś super podkreślająca figurę, zostawiam ją. Podoba mi się to, jak leży na ramionach, że są takie delikatne bufki, tutaj wszystko jest fajnie tak ostro zaznaczone. Myślę, że bardzo ładnie leży, długość ma też piękną, idealną właśnie akurat za kolano, naprawdę jest super, no i z chęcią będę w niej chodzić latem. Sukienka numer 12 to jest ta sama sukienka, którą mierzyłam przed chwilą. Chyba tak bardzo mi się spodobała na stronie, że nie zauważyłam, że biorę to samo, tylko w innym kolorze i też ją sobie zostawię. Naprawdę bardzo mi się podoba krój tej kiecki. Moim zdaniem super wygląda właśnie tak bardzo letnio, dziewczęco. Tu można oczywiście sobie regulować rozpięcie. Tu akurat nie zapinałam guziczków, ale wcześniej miałam tamtą sukienkę wyżej zapiętą. Jest naprawdę śliczna. Po prostu mi się podoba, leży fajnie, nie spinam się tutaj z figurą, po prostu jest super. Jest letnio, jest dziewczęco, jest miejsko, jest plażowo, jest cudownie. <laughs> Sukienka numer 13 to ponownie 100% bawełna. Sama spódnica sukienki mi się podoba, ale nie podoba mi się połączenie góry tej sukienki z tą spódnicą. Kolor jest bardzo ciekawy, jest interesujący, połączenie limonki z trawą moim zdaniem, ale jeśli chodzi o to, jak to wygląda, nie podoba mi się to, że ta jakby bluzka sukienki jest taka naciągnięta. To wygląda to tak, jakby ten dół był tak ciężki, że to jest aż takie spięte, napięte i no po prostu moim zdaniem to źle się prezentuje. Nie podoba mi się chyba to związanie przy dekolcie, w ogóle ten krój, te rękawki takie szerokie. Nie, jestem po prostu na nie przy całej tej sukience. Generalnie kolor jest ładny, ale to jak zostało to połączone, ta góra z dołem, to raczej nie jest mój klimat. Dół mi się naprawdę bardzo podoba, jeśli chodzi też o długość i o te falbany, no ale niestety w całości to raczej prezentuje się dość średnio. Sukienka numer 14 była takim moim marzeniem. Od zawsze chciałam mieć taką właśnie delikatną, wiskozową, letnią sukienkę czerwoną w białe grochy.
Ale to jest S-ka i moim zdaniem lepiej wyglądałaby na mnie XS-ka, ponieważ ta góra jest taka strasznie luźna. Tutaj mamy taki sznurek, którym sobie spinamy talię i mogłabym jeszcze mocniej tę talię ścisnąć, tylko że jest taki problem, że ten sznurek i to zapięcie, przez to właśnie, że ta sukienka jest dla mnie zbyt duża, ciągnie tę sukienkę do dołu i przez to właśnie ta góra wygląda na taką właśnie zbyt wielką, zbyt dużą, jak od starszej siostry albo od mamy. I tutaj właśnie przez to wszystko tak jakoś wygląda na większe. Na pewno zamówię sobie albo kupię sobie stacjonarnie XS-kę, bo sukienka jest absolutnie piękna. Ma tutaj nad kolanami rozpoczyna się falbanka, długość jest boska, kolor i wszystko wokół tej sukienki jest po prostu super, tylko niestety rozmiar jest zbyt duży. Jeśli szukacie też takiej romantycznej sukienki na jakieś letnie wieczorne randki, <laughs> no to bardzo polecam, jest prześliczna, tylko raczej właśnie brałabym rozmiar mniejszy. Do sukienki numer 15 schowałam sobie ramionczka od stanika do stanika, żeby tak tutaj za bardzo nie przeszkadzały i nie psuły efektu sukienki, która generalnie jest piękna. Moim zdaniem jest taka idealna sukienka plażowa, idealna sukienka właśnie takie spacery, też jakieś takie może letnie randki, jak ta czerwona poprzednia. Ale nie jestem pewna, czy ja w niej dobrze wyglądam. Ja mam taki problem, że od wielu lat unikam noszenia ubrań, które nie mają rękawów, ponieważ kilka lat temu miałam taki dość duży kompleks moich ramion, ponieważ kiedyś byłam trochę cięższa, ważyłam więcej i ramiona też miałam takie większe. W tym momencie nie sądzę, żeby one były jakieś duże, ale tak czy siak gdzieś tam to w głowie pozostało. I trudno jest mi oceniać siebie obiektywnie dosyć, jeśli właśnie mam na sobie coś na ramionczkach, ponieważ po prostu specyficznie i krępująco trochę się w takich rzeczach czuję. Dajcie koniecznie znać, czy powinnam tę sukienkę zostawić, ponieważ sama w sobie naprawdę mi się bardzo podoba, ale nie jestem pewna właśnie tych ramionczek plus tych przeszyć, czy one są w dobrym miejscu, czy ponownie nie ma takiego efektu ciężkości tutaj, czy ta spódnica właśnie nie wygląda, jakby ciągnęła całą tę sukienkę od góry. Nie wiem, <laughs> zobaczę jeszcze później w podglądzie, jak to wszystko wygląda, bo no, chciałabym taką sukienkę mieć, no ale nie wiem, czy powinnam. Sukienka numer 16 jest takiego grubego, nieelastycznego jeansu. To jest taki oversize, ponieważ też ramiona tutaj mocno wiszą. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Generalnie no, czuć, że materiał jest porządny, że jest dobrej jakości. Jest tutaj cięty na dole, nie jest niczym zakończony, więc pewnie się będzie tak delikatnie strzępić po czasie. Ale myślę, że to będzie w porządku. Taki właśnie efekt delikatnie później spranej tej kurtki, tej sukienki i właśnie tych postrzępień raczej w przyszłości, na przestrzeni lat powinien być całkiem w porządku.
Nie wiem, czy się w niej dobrze czuję, <laughs> czy powinnam ją sobie zostawić. Zobaczę jeszcze później w podglądzie, jak to wszystko wygląda, ale moim zdaniem jest to ciekawa propozycja. No i dla osób właśnie wysokich też będzie w porządku, na pewno nie będzie zbyt krótka. Rękawy też są akurat. Oczywiście jak wezmę ręce do przodu, to będzie za krótka, ponieważ jest to sztywny jeans, ale kiedy mam ręce w dole, czy coś tam robię, to akurat myślę, że długość jest idealna. Jeśli chodzi o zapięcie, <laughs> bałam się właśnie, że to będą takie guziki do przekładania przez dziurki i bałam się, że będzie ich aż tyle do przekładania, ale na szczęście są to zapięcie na napy. Sukienka numer 17 to ponownie 100% bawełna. Wydaje mi się, że w kamerze jest taka bardziej neonowa i w kolorze takiej ciemniejszej dyni, a to jest taki jasny, jaskrawy pomarańcz. Powiem Wam, że podoba mi się to, tak samo jak ta sukienka zielona, która była na początku, też właśnie nosiłabym ją na jakieś takie występy, koncerty. Widzę, że delikatnie przyśwituje, ponieważ mam ciemne majtki i to przebija. Ale słuchajcie, nie wiem, czy sobie jej nie zostawię, bo naprawdę jest śliczna. No trochę są te rękawy jak dynia, jakbym właśnie takie dwie dynie miała na sobie, ale serio bardzo mi się to podoba. Kolor jest piękny, czuję się w nim dobrze, więc jeśli tylko na przykład lubicie, albo na przykład nie przeszkadza Wam raczej to, że będą na Was patrzeć na ulicy, no to faktycznie ta sukienka zielona z początku i ta pomarańczowa byłaby dla Was super. Jeszcze będę nad nią myśleć, ale naprawdę ma taką fajną energię i jest ciekawa. I sukienka numer 18, już ostatnia, to długość 7/8, 100% bawełna i mój ukochany liliowy kolor. Z przodu ta sukienka wygląda bardzo prosto, ale co się dzieje z tyłu? Bardzo ładne jest tutaj zapięcie, zapięcie na guzik, a pod spodem ściągacz taki tutaj i zawiązanie na kokardkę. Bardzo mi się podoba i ją sobie <laughs> chyba zostawię, no bo ten kolor to po prostu mnie kupił stuprocentowo. Widzę, że pod koniec już miałam trochę lepszą pasę niż na samym początku. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. I to już było wszystko, całe 18 sukienek, które mierzyłam w ponad 2 godziny. Za 15 czwarta zaczynałam nagrywać ten film, a jest teraz prawie 5 po szóstej. I tak poszło mi, myślę, całkiem sprawnie, jak na 18 sukienek i nagrywanie wszystkich przebitek. W każdym razie, jeśli chodzi o sukienki, nad którymi się zastanawiam, żeby je zostawić, to przede wszystkim jest to sukienka numer 1, czyli ten zwierzęcy print, długość midi. Jest to sukienka mocno zielona. Ta intensywna zieleń, która była z gumką w talii, Długość midi i bufiaste rękawy. Bardzo mi się podoba i myślę nad nią mocno. Kolejne sukienki to są te dwie sukienki, które zamówiłam takie same, ale w innych kolorach. Tutaj myślę, czy zostawiać je obie, czy jednak postawić jedynie na przykład na zieloną sukienkę, ponieważ zdecydowałam się też jednak zostawić sobie tę sukienkę białą maxi na ramionczkach. Uznałam, że w podglądzie wyglądam całkiem chyba ok, plus faktycznie bardzo chciałam mieć zawsze taką długą sukienkę idealną na letnie wieczory, więc postanowiłam, że ją sobie zostawię, dlatego właśnie myślę, czy brać obie te sukienki takie same, białą i zieloną, czy tylko postawić na zieloną. Oprócz tego na pewno zostaje ze mną sukienka numer 18, czyli ta liliowa sukienka bez rękawków, ta midi, długość midi, między midi a maxi. No i myślę jeszcze nad tą pomarańczą, nad tą dynią na rękawach. Też mi się bardzo podobała. Jest trochę właśnie w stylu tej zielonej, tej mini z gumką. Są one specyficzne, ale naprawdę bardzo mnie kręcą, <laughs> bardzo mnie jarają i jestem ciekawa w ogóle, co mój chłopak o nich powie. Pewnie im się nie spodobają, on raczej woli takie klasyczne modele, ale zobaczymy. Dajcie koniecznie znać, która sukienka Wam się najbardziej spodobała i która najlepiej na mnie leżała. Koniecznie też poratujcie mnie w wyborze tych konkretnych sukienek, nad którymi się zastanawiam. Tamte sukienki na pewno idą z powrotem do Reserved. Coś tam mi w nich nie pasowało, a jednak ja, kiedy nie czuję tak kompletnie jakiegoś stroju, jakiegoś ubrania, to najprawdopodobniej po prostu włożę go głęboko do szafy, na dno szafy i już po niego niestety nie sięgnę. Dajcie znać, jak podobało Wam się to mierzenie i co chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku z serii 1,80 m mierzy. Widziałam tam jakieś pojedyncze komentarze a propos spodenek na lato i spódniczek, więc dajcie koniecznie znać, po które z nich powinnam sięgnąć jako pierwsze. Zapraszam Was na Instagrama i Facebooka Zakręcovnia, na grupę Zapuszczaj Zakręcownią oraz Curly Girls Polska na Facebooku. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pięknego dnia i na razie. Pa, pa!